Jest śliczna. Trochę widzieliście zdjęć ostatnio, ale one jednak nie oddają rzeczywistości. Zobaczcie, jak ten wóz się prezentuje. Jest pięknie zachowany, nie jest idealny, nie jest nowy, ale ma 37 lat. Trochę młodszy ode mnie, ale dalej robi robotę. Piękny środek, piękny kolor tych foteli, tapicerka. Kierownica jest nieoryginalna, sami ją zmieniliśmy, jest w razie co jeszcze oryginał, ale jest po prostu ohydna, szczerze mówiąc, tamta. I ta pięknie pasuje. Ładnie uszyta skórka. No czad. Po prostu czad. Prawie 4 dychy wiek samochodu. A normalnie można jeździć na co dzień. To jest to. To jest właśnie to, jeśli chodzi o klasyki. Elegancko. Chodzi jak marzenie, nie będziemy jej męczyć, bo stoi w budynku. Super.